I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Witam bardzo serdecznie, z tej strony Wojtek. W dzisiejszym odcinku jemy najostrzejszą zupkę. No to tradycja chyba.
3.
Czekaj, nie to. Pierw to.
Okej.
Tradycja jaka zupka.
No.
Chińska. Ale za każdą niepoprawną odpowiedź będzie dolewana. Tak można nazwać? Dolewana?
Sos.
No, dolewany sos, łyżeczka. A to mówię od razu, że to będzie na temat naszego kanału, nie? Mam nadzieję, że śledzicie kanał.
Ja nie wiem.
Dobra, to chyba nie ma nic więcej. Dobra, mamy zupki. I co? Miłego jedzonka do zaraz.
No,
Dobra, włączone.
czuć mocno.
Jak coś włączone jest, nie?
Dobra.
Kuba, ciebie chyba nie widać nawet.
Teraz?
Połowę twarzy, prawie całą twarz widać.
Teraz?
O, do tyłu się odsuń. Tak, teraz widać.
No proszę już założyć.
Dobra. Wyjedźcie sobie, ja teraz przychodzę. Pamiętajcie, o czym mówiłem, nie?
Dobra. Pierwszy.
Ale to mało jest.
Dobra tam.
Dobra, to ja.
Dobra się. Dobra.
Ostre.
Oczywiście jakby tego nie poczuć, bo ja miałem mniej przyprawy, bo reszta mi się na ręce wydało się. No to taka dobra.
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 Pierwsze pytanie do ciebie, Kuba, bo ty się możesz pomylić tylko o dwa suby.
Cześć. Cześć.
Ile nasz kanał ma subskrypcji?
O dwa suby.
Tak, o dwa suby. Wy macie wszystko teraz na ekranie poprawne, nie?
Mi się wydaje, że będzie
Nie wiem ile.
No ty wiesz, bo ty codziennie jesteś na kanale.
31.
Czekaj.
Dobrze, dobrze.
Dobrze.
Dobrze. Nasz kanał ma ponad...
Można popić?
<laughs> A to ostre?
No, ja mam ostre.
Dobra. Macie te same zupki jak coś, nie? Dobra, teraz do ciebie pytanie.
No daj.
Ile ja mam przyjaciółek?
A o ile można się pomylić?
<laughs> Zero. Po prostu strzelaj. Jak ktoś przesuń się, bo cię nie widać. Dobra, o.
Przecież ja oczywiście, że ja będę ją.
Dawaj.
Przyjaciółek.
No ile mogę mieć? No ile?
Strzelam takie 2, 3.
Jedna. To jest ta, co właśnie ta oglądaliśmy.
No nie no! Myślę, było więcej, no.
Ja nigdy dziewczyny nie mówię.
Zresztą ja w ogóle nie mam przyjaciółek. To są... Nie jest mi tego dajesz.
<laughs> Oni nie tak się. Czekaj.
Nie rozśmieszasz.
Tyle.
Swoją drogą. No daj, no daj, no daj, jak to zapłacić.
Dobra. Miłego jedzonka. Na chwilę.
Dziękuję ci bardzo. Ej. Nowy kolor
Ja chyba nie chcę widzieć to, co montował. <laughs> To będę montował. Co?
Ostre.
Bardzo.
Ja sobie robiłem.
Dobra, ja wam dam coś do picia, popytki, coś. Ty, daj mi.
Szczerze? Teraz tylko poczułem.
Gdzie ja? Ja ci dam wodę.
Jezu.
Masz zimną wodę.
Ja czuję.
Się uczepiła mnie. Dobra, dawać, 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 no. I ciebie teraz Kuba, pytanie. Czekaj, jakie to było pytanie? Jaką my ostatnią piosenkę nagraliśmy razem?
Ostatnio.
Dobrze pomyśl. Bo ja pamiętam, jaka to była. Ja pamiętam, naprawdę pamiętam. My mamy chyba 6 piosenek nagranych.
To była...
Tylko do nich nie będzie.
Tego.
Czekaj, tylko mówię od razu, że do nich nie będzie teledysku. Nie? No dobra.
Mi się wydaje,
Tylko jednej nie mów.
Dobra.
że to była ta.
A, dobra. Moje sugestie A i B. A. Prawdziwy bracia. B. Kocham cię, kochany. Coś takiego.
Kocham cię, kochany.
Czekaj. B, tak, dobrze powiedziałem.
To była pierwsza czy ostatnia?
Nie, ostatnia.
A no rzeczywiście. Ale ja myślałem, że o pierwsza.
Teraz do ciebie.
Dobra, dawaj, bala. Oczywiście się.
Ile miałem dziewczyn? Możesz się pamięć o 5 dziewczyn.
Ile?
Skoro 5 to mogła być duża ilość tych dziewczyn.
Jezu. Szczerze? Ty mi trochę mówiłeś. Sporo.
Sporo, sporo na pewno jest.
Może nawet i kilkadziesiąt.
No to tak. Nie, tak strzelam
No.
30, nie, 24.
Kiedy miałem mieć te 34?
24 powiedziałem.
A 24. A teraz pytanie, czy to dodajesz, czy odejmujesz? Pamiętaj, o 5 dziewczyn możesz się pomylić, więc
Dodaję.
błąd. Po pierwsze, ja miałem
Ile miałeś dziewczyn?
poprawna liczba 5 dziewczyn. No 5 dziewczyn. Nie, przepraszam, 8 dziewczyn.
Bardzo dużo, powiem ci. Bardzo dużo miałeś.
No, mówiłem, że to jest...
No daj całą łyżeczkę, no, a nie pół.
No co? Dobra.
No. O nie.
Macie. Nie wiem, czy widać.
Jeszcze pół mi nawaliłeś tamte. Ale dobra, tak.
Wojtek, tu musisz wytrzeć, bo tu kapie.
Dobra, zaraz będzie.
Dobra. A to to, co ja lubię. Ale znam się. Ogniwo na moim jądru.
Ty, ogniwo.
Zaraz ci ogień wyleci z buzi.
Dawaj, dawaj, no. Ty, bo on zakończa, ty jeszcze w ogóle.
No bo ja mam... A dobra, już przyspieszam.
Wpadajcie na kanał do Stefa.
Sefrolinss. Tak.
Dobra, a daj mu jakieś ciężkie pytania, mi jakieś ciężkie pytania zadajesz człowieku.
Dobra. Bo...
I wpadajcie na piosenki.
Tak, trzech braci będzie. Dobra, to tak, pierwsze pytanie do ciebie ciężkie, dość. Od jakiego wieku zacząłem grać pierwszy raz w piłkę? Ile miałem lat? Możesz się pomylić o 2 lata.
Ja
Młodego.
Dawaj, chyba.
12.
Nie, jak miałem pierwszy raz, pamiętam, kopałem piłkę, jak miałem 4 latka.
Ale myślę, że 5.
Ty miałeś, nie, 4 miałem.
A no, a ja ilu?
W piątym, jak miałem 5 lat, wtedy zacząłem grać w piłkę już.
Całkiem.
Tak, aż do teraz. Czyli to się równa łyżeczka. Nieco trudniejsze to będzie. Czekaj, bo on to więcej.
A ja on w ogóle nie ma wody.
Czekaj, to wymieszam.
No nie, w ogóle nie ma wody.
O Jezu!
Ale serio, on w ogóle nie ma wody.
No.
Ostro, ostro. Myślałem, że ten sos nie pali.
Sorry, trochę się trzepałem. Ja poczułem. Ale...
No.
A w sumie ja się otrzepałem tego.
Dobra. Następne pytanie do ciebie, tak.
Do mnie.
Z iloma dziewczynami się przytulałem? Znaczy to jest spoiler, nie?
Dobra.
Albo inaczej, dobra. Czekaj.
Przyjaciółkami? Czy jeszcze?
A z kim innym?
Albo przyjaciółką mamy?
Dobra, czekaj. To inne pytanie, bo to jest łatwe, dość. Kiedy ostatni raz miałem dziewczynę? Dobrze pomyśl.
I wpadajcie później na odcinek drugi.
Cześć.
O no, tam będzie ostro.
Cześć. Cześć.
No.
Tak ostro.
Nie powiem ci jak ostro, no.
<laughs>
Dawaj. W jakim wieku?
Cześć.
Czekaj, jakie to było pytanie?
Co? <laughs>
Ile z dziewczynami się przytulałeś?
Nie, potem jeszcze.
Nie wiem.
Potem?
Czekaj, sprawdzę pliki.